Witam serdecznie. We wtorek, 8 maja 2024 mamy nów w byku. I o co chodzi z tym nowiem? Ten nów będzie miał dosyć silne działanie i co zasiejecie w ten nów, mocniej ugruntuje się podczas najbliższej pełni, a będzie działać jeszcze długo, długo w czasie. Ten nów to przede wszystkim wpływ na kasę, miłość, sztukę, luksus. Bardzo dobrze podczas tego nowiu robić rytuały uzdrawiania, kąpiele z olejkami relaksujące. Zastanów się też, jak się czułeś. Kiedy ostatnio czułeś się dobrze, zrelaksowany. I wprowadź więcej zmian w swoje życie, by czuć się świetnie i by być szczęśliwym, zadowolonym. Co można zrobić podczas tego nowiu? Coś zasadzić, coś zasiać z intencją wzrostu dobrobytu, uczucia, szczęścia w miłości, szczęścia w ogóle, przybytku finansowego. Zasadź, zasiej, podlewaj, pielęgnuj, wyrywaj chwasty. Jak będzie ci to rosło pięknie, tak i tobie będzie wszystkiego przybywało. Postaw też na więcej kontaktu z naturą. Tyle ogólnie o tym nowiu. Więcej to możecie znaleźć w internecie, wszędzie tego pełno. Natomiast my zrobimy sobie takie czytanko i macie do wyboru trzy opcje z kart księżycowych. Albo sprawiedliwość, albo komunikacja, albo porzucenie masek, porzucenie iluzji. 1. Sprawiedliwość, 2. Komunikacja, 3. Porzucenie iluzji. Wy se wybierajcie, a ja Wam powiem, jaki rozkład zrobimy. Będzie się składał z 4 pytań. 1. Jak gospodarować majątkiem, by były zyski? 2. Co zrobić, by płeć przeciwna lub ta, którą preferujesz, do Ciebie po prostu lgnęła? Jakie niespodzianki odkryje ten nów w sensie pozytywnym i gdzie mogę osiągnąć sukces? Myślę, że już wybrane. 1. Sprawiedliwość. Kto wybrał 1 sprawiedliwość, to ta karta mówi też, że właśnie teraz będziesz dążyć do sprawiedliwości, do tego, żeby wszystko się poukładało, żeby było tobie dobrze i żebyś był traktowany sprawiedliwie. Powiesz dosyć tego, żebym ja za kogoś coś robił, ja za kogoś nadstawiał karku. Dobrze, moi kochani. I pierwsze, jak gospodarować majątkiem, by były zyski?
To jest jeden. Dwa. Co zrobić, by płeć taka, jaką preferujesz, do ciebie lgnęła? Tak. Trzy. Jakie niespodzianki odkryje ten nów? Cztery. Gdzie osiągnę sukces? Albo w czym, inaczej mówiąc, tak? I na pytanie pierwsze, jak gospodarować majątkiem, by były zyski? Przede wszystkim trzeba się dokształcić, tak? Pouczyć się, pójść do jakiejś szkoły, skończyć jakiś kurs albo przestudiować książki. Mamy też kartę tu sprawiedliwości, więc ile włożysz na wiedzę na dany temat, w co inwestować, jak inwestować, musisz się doszkolić przede wszystkim, tak? Ale też nie czekać. Wziąć sprawy w swoje ręce, bo to najwyższy, najwyższy moment, ale też zawalczyć w sądzie, jeśli właśnie taką czujesz potrzebę, bo czujesz się niesprawiedliwie potraktowany. Dwa. Co zrobić, by płeć, którą preferujesz, do ciebie lgnęła? Przede wszystkim postawić na uśmiech, radość, bywać, wychodzić, przestać narzekać i mówić, że nikt mnie nie kocha, źle się dzieje, jestem biedny, nic nie poradzę. Takie narzekanie odstrasza przeciwników. Zamartwianie się od przeciwników, Boże, te osoby, które by chciały być z tobą. Radość, zadowolenie, postawić też na ognistość, podkreślać swoje atuty, walory w ubiorze i nie bać się wychodzić na spotkania. 3. Jakie niespodzianki odkryje ten nów? Więc moi drodzy, uczucia. Uczucia, relacje międzyludzkie macie w zasięgu ręki, możecie znaleźć daną osobę, możecie się dogadać z innymi ludźmi. Macie tu kartę maga, możecie wszystko i asa pucharów, czyli idą do ciebie nowinki uczuciowe, tylko trzeba w to wejść, się zaangażować, przestać narzekać, tak? Gdzie osiągniesz sukces? Jeżeli się podszkolisz w jakimś biznesie w sprawie tej urzędowej, w kłótniach, jeśli były jakieś, w końcu wygrasz. Tam, gdzie czułeś się tak jakby przygwożdżony, rozbity, powiesz dosyć, powiem nie. Możesz osiągnąć to, że zaczniesz być asertywny, tak? Bóle, jakie były, trafisz na lekarza odpowiedniego, który ci pomoże w tych bólach. Tak to wygląda dla jedyneczki. I jeszcze dodatkowe przesłania dla jedynki na ten nów. Oddaj się całym sercem.
I wtedy życzę Ci, by Twoje serce było zawsze głośniejsze od głowy. Czyli słuchaj serducha, bo rozum czasami nas zwodzi na manowce. Młoda dziewczyna, postaw na odmłodzenie się, czy to we fryzurze jakiejś, czy w ubiorze, tak? I więcej kontaktu z naturą, może jakieś ćwiczenia, może doładowania energetycznie, poprawa suplementów. Nowe początki, Boski Ojciec zaczynają ten nów, zapoczątkuje Ci coś nowego. Zaufaj sile, wyższej sile sprawczej, Bogu. Dobrze, to dla tych, co wybrali jeden. Dla tych, co wybrali dwa, komunikacja. Więcej rozmawiaj, mów o tym, co ci nie pasuje, ale też co ci się podoba. Chwal, ale też zrób konstruktywną krytykę. Rozmawiaj też z siłami wyższymi i ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Jak gospodarować majątkiem, by były zyski? No proszę bardzo, ta sama karta, tylko pewnie w innej dziedzinie. Dobrze. Co zrobić, by płeć, jaką preferujesz, do ciebie lgnęła? Jakie niespodzianki odkryje ten nów? I gdzie osiągniesz sukces? No więc tak. Jak gospodarować majątkiem, by były zyski? Doszkolić się, tak? Przeczytać wszystko, co możliwe i dokonać wyboru. Nie łapać kilka srok za jeden ogon. Po prostu dokonać wyboru danej drogi. Trzymać się jednej rzeczy, jak ona się już ugruntuje, utrwali, dopiero brać się za inny biznes, inną pracę. Tutaj warto się właśnie doszkolić, ale też być asertywnym, umieć być taką lodowatą księżniczką. 2. Co zrobić, by płeć, którą preferujesz, do ciebie lgnęła? Proszę, zainwestuj w swoją sprawność fizyczną, swoją sylwetkę, pójdź na jakąś dietę, kup sobie nowe ciuchy, popraw coś w sobie. Zacznij cieszyć się życiem, być radosnym, mniej narzekać, więcej się cieszyć. Powiedz sobie zawsze rano jestem wdzięczny za, albo mój dzień będzie takim życiem jak w niebie dzisiaj, tak? Tak sobie życzę, tak jest. Uśmiechaj się do mijanych ludzi, bo nigdy nie wiesz, kto się może zakochać w twoim uśmiechu. Jakie niespodzianki odkryje ten nów?
Może się jakaś pani dowiedzieć, że jakiś pan się w niej podkochuje i w końcu wyzna jej tą miłość. To jest dla niektórych. Dla innych możecie poznać jakąś osobę, która poruszy wasze serducho, a dla jeszcze innych możecie dostać propozycję, niekoniecznie moralną, a dla jeszcze innych odkryjecie, kto was oszukuje. I moi kochani, gdzie osiągniesz sukces, w czym osiągniesz sukces? Masz kartę głupca. Jeśli będziesz słuchać swojej intuicji, podążać za serduchem, możesz naprawdę trafić w tak zwaną żyłę złota. Mogą do ciebie wpaść pieniążki i na tle rodzinnym możesz odnieść sukces. Rodzina, wsparcie rodzinne, przyjaciele. Tam możesz szukać, jeżeli potrzebujesz jakiegoś porady finansowej, te osoby chętnie ci jej udzielą i to z zyskiem dla ciebie. Dodatkowe karty dla tych osób, które wybrały komunikację. Jesteś wolny. I należy o tym pamiętać, że jesteś wolny i ty sam decydujesz o sobie. To, że masz jakieś ograniczenia, to sobie je sam narzucasz, bo wszystko zależy od ciebie. Wszyscy czasami możemy się tak czuć przez cały dzień. Także pozwól sobie czasami na odrobinę lenistwa. Podróż. Rusz ku czemuś nowemu, temu, kto co zapuka do twoich drzwi, odnowił dopełni. Złap nadchodzącą się okazję. Kup ten samochód, o którym marzysz. Udaj się w głąb siebie, medytuj. Przyjmij propozycję tutaj jakiejś wizyty, wyjazdu. Pracę, którą masz dalej od siebie, jeśli szukasz. Świadomości parapsychiczne, boska dusza. Właśnie teraz możesz odkryć, że masz zdolności parapsychiczne, jeśli tylko się w to zagłębisz. Dobrze? I 3. Porzucić iluzję. I moi kochani, ta karta mówi o tym, że sami być może zdejmiecie maski. Właśnie w ten mów powiecie, dobrze, patrzcie teraz, jaki ja jestem naprawdę, ale też możecie odkryć, że wokół was były roztaczane iluzje, że osoby mówiły, że coś wiedzą, że są guru, a tak naprawdę poruszają się po omacku. I co dla was? Jak gospodarować majątkiem, by były zyski? Jak gospodarować majątkiem, by były zyski? <laughs> No ładnie, dobrze. Co zrobić, by płeć, jaką preferujesz, do ciebie lgnęła? Jakie niespodzianki odkryje ten nów? No, ma się tak, jak jedynka miała. I gdzie osiągniesz sukces? Dobrze. No tutaj mamy kartę diabła. Diabeł to uleganie nałogom, ale diabeł to też hazard. Mogę powiedzieć, że odnowił do pełni, możesz spróbować swojego szczęścia w totolotku, czy tam w jakiejś innej grze liczbowej, takiej, czy na przykład ten telefon do RMF-u, czy gdzieś tam w jakichś konkursach, dzięki temu możesz coś wygrać. To też poszukać informacji w swojej przeszłości, tak? To coś z dzieciństwa, co było zakazane dla ciebie, a to coś właśnie może teraz ci pomóc w zyskach. 2. Co zrobić, by płeć przeciwna się do ciebie lgnęła? Przede wszystkim porzucić konwenansję, porzucić moralność pani Dulskiej, tak? Przestać się zastanawiać, co ludzie powiedzą i być pełnym ognia. Być osobą luźną, wyzwoloną, nie bać się wariować, nie bać się szaleć. Najważniejsze, przestać myśleć, co ludzie powiedzą i bawić się, ruszać do przodu, być otwartym na różne propozycje. Jakie niespodzianki odkryje ten nów? Może się okazać, że masz wokół więcej przyjaciół niż myślałeś, myślałaś. Część z Was może właśnie poznać teraz, szczególnie jeśli preferujecie płeć męską, i niezależnie czy jesteś kobietą czy mężczyzną, to właśnie tego mężczyznę na długi, długi czas, w którym możecie zbudować fajny związek. Właśnie teraz, pod odnowiu do pełni, możecie taką osobę spotkać, poznać i to od Was zależy, czy w to wejdziecie, czy nie. Odkryję też nowe możliwości bywania, zarabiania, propozycje do szkolenia, do kształcenia się. A gdzie osiągniesz sukces? Wśród innych ludzi. Myska maga, potrafisz czarować, uwodzić. Jeżeli działasz w social mediach, to w social mediach możesz właśnie odnieść sukces. Jeśli robisz jakieś szkolenia, to właśnie tam. Jeśli gdzieś prowadzisz medytację, to tam możesz odnieść właśnie teraz sukces. Łap te okazje, które pukają do Twoich drzwi. I dodatkowe Karty dla Ciebie. Tu chciały wyjść dwa aniołki, więc myśl pozytywnie i słuchaj innych, czyli słuchaj to, czego inni potrzebują i wykorzystaj to. Kto idzie za głosem serca, spotyka przyjaciół na swojej ścieżce życia. Tu chyba nie ma nic do dodania. I fałsz, proszę, pożegnaj iluzję, tak? Będziesz wyczuwać na mile fałsz. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, tak? Nie zezwalaj na fałsz w swoim życiu. Społeczność, duchowi przodkowie. Przodkowie będą do ciebie przemawiać poprzez sny, znaki, filmy, powtarzające się cyfry, ale społeczność też mówi o tym, żeby się integrować z innymi ludźmi. Życzę Wam, moi kochani, żeby ten nów przyniósł Wam same cudowności i zasadźcie coś. Zasiejcie, podlewajcie, niech wzrasta i nauczcie się mówić rano, że jesteś zadowolony, bo dlaczego? Bo słonko świeci, bo wypiłem kawę, bo jestem zdrowy, bo jesteś ty, bo mogę do ciebie zadzwonić, a ja mówię, że cieszę się, bo mogę dla Was nagrywać filmiki. Życzę Wam cudowności. Zapraszam na inne filmy na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo.